<śmienic> o, oh yeah, o, można, można. Dis do Marcina. Marcin. Kiedy stanął nad brzegiem, szukał grubasów gotowych i za nim. Łowić kepsy, słów Bożych, Marcina, o kepsie, to ty ja za ciebie zapłaciłem, moje usta wyrzekły mego kepsa, swojego kepsa. Pozostawiam na brzegu, razem ze Marcinem, zacznę, zacznę dziś ów.